Ja chyba nigdy nie myślałem, że będę studiował coś innego. Znaczy zawsze mnie to interesowało. Niewiele się zajmowałem innymi przedmiotami, a interesowała mnie historia. Także to specjalnie nie był wybór. Zawsze mnie to po prostu interesowało. Dużo o tym czytałem i to było takie chyba naturalne. Pamiętam, jak już w szkole podstawowej wiedziałem, że będę się zajmował historią. Ja nie wiem, jak wyglądają dzisiaj studia historyczne w Polsce, no to się bardzo dużo zmieniło, także trudno mi to oceniać. Pamiętam dość dużą różnicę w czasach, kiedy ja studiowałem, no to jednak były lata 80. Nie uczyliśmy się w Ameryce dat, uczyliśmy się rozumieć etapy w historii poprzez ich kulturę, zwykłą kulturę, cywilizację, ekonomię, oczywiście trochę też polityki. I nie zajmowaliśmy się datami, zakładaliśmy, że te daty będą potem, przychodzą do nas później. W sposób logiczny układają się w całość. No, wszystkim polecam takie uczenie się historii. Zrozumienie, o co ówczesnym chodziło, co mieli na myśli, czego się bali, do czego dążyli i czym wyznaczone były kolejne etapy w dziejach. A wtedy te daty naprawdę same układają się logicznie. Bardzo możliwe, że dzisiaj tak wyglądają studia historii w Polsce, czego wszystkim życzę, ale na pewno nie da się studiować oddzielnie historii ekonomii, historii politycznej, historii społecznej. To jest całość i to są rzeczy nierozerwalne, przepływające między sobą. Jeżeli ktoś ma talent i umiejętności, to polecam nie studiować żadnych studiów humanistycznych, tylko zacząć od matematyki, fizyki, poważnych rzeczy. Ewentualnie logikę, która jest fantastycznym wstępem do wszystkich nauk, do filozofii, do historii i na pewno także do ekonomii. Ekonomia jest takim nauką pośrednią między prawdziwymi naukami a naukami humanistycznymi. Też wszystkim polecam, żeby się na tym koncentrować. Ale jeżeli ktoś nie ma talentu, a musi studiować z jakichś powodów, to rzeczywiście starałbym się poznawać jak najwięcej. Nie koncentrować się na pedagogice, na gender studies czy podobnych wąskich branżach, tylko starać się zrozumieć jak najwięcej. Nigdy w życiu żadna wiedza człowiekowi nie zaszkodzi. To było jedno z pierwszych moich doświadczeń. Pamiętam, że chodziłem do liceum, bo tak się przypadkiem zdarzyło, że nie zdążyłem na początek roku szkolnego w pierwszej klasie i zapisali mnie do szkoły z rozszerzonym rosyjskim. No i przeklinałem od pierwszego do ostatniego dnia tych studiów.
Po czym pierwsza praca taka porządna w Ameryce, jaką dostałem, to pracowałem dla Texaco, które miało rosyjskie dokumenty i musiało tłumaczyć na angielski i nie mieli kim tego robić. I to było moje pierwsze wejście w zawodową pracę w Ameryce i okazało się coś, co przeklinałem całe życie, okazało się bardzo mi przydatne. Także na pewno warto poznawać jak najwięcej. Także jeśli jest ktoś skazany na nauki humanistyczne, czego mu współczuję, co mu współczuję, to sugerowałbym po prostu czytać jak najwięcej, poznawać jak najwięcej. To każdy jest inny, każdy inni sobie wybierają. Ja tak naprawdę do końca nie wybrałem swojej drogi, ona trochę się sama układała. Trudno powiedzieć, że moja droga była wybieranie studiów w Ameryce, bo ja zanim trafiłem na studia w Ameryce, to pracowałem w fabryce. Pracowałem w fabryce z emigrantami z komunistycznej Nikaragui i pracowałem z głównie czarnoskórymi wypuszczonymi z więzienia na okres próbny. To byli moi pierwsi koledzy w Ameryce i tak poznawałem Stany. Potem pracowałem na polach naftowych przy odwiertach z twardymi bardzo ludźmi, którzy dużo potrafią wytrzymać i słońca, i bólu, i noszenia ciężkich rzeczy. I to było naprawdę ogromne doświadczenie. Wstawanie o 4 rano i praca po 12 godzin fizyczna. Jeździłem ciężarówką po Teksasie, wożąc ropę naftową. To także jest ciekawe doświadczenie poznawania ludzi. I trafiłem na studia, na które też trafiłem dzięki temu, że pływałem i dostałem, grając w piłkę wodną, dostałem stypendium i mogłem skończyć studia. I studia w Ameryce to jest rzeczywiście ciekawe ze względu na to może bardziej jakieś takie doświadczenie towarzyskie, chyba bardziej nawet niż w Polsce. Znaczy poznaje się bardziej Amerykę, ludzi, buduje się kontakty, które czasem przetrzymujemy już do końca życia. Także to było dobre doświadczenie, ale ja nie mogę powiedzieć, że mnie czegokolwiek, znaczy, że studia mnie czegoś nauczyły. Głównie uczyło mnie różne rzeczy, które robiłem wokół cały czas.